Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Gravmir. Yy, witam serdecznie jeszcze raz z, w, w, że tak powiem, nietypowym miejscu, bo postanowiłem sobie nagrać. No w sumie tak grałem sobie, grałem i nagle, hmm, może byśmy spróbowali tego karczmarza pokonać. I właśnie tak wyszło, że patrzcie, jakie karty nam zostały. <laughs> Także jest wesoło. Już jedną rundę wygrałem, bo miałem dobre karty i teraz właśnie ciśniemy dalej. Tak postanowiłem sobie nagrać, żebyście też zobaczyli. To w sumie zależy, jakie karty nam gra na początku da. I, i, i tyle. Dobra, szóstkę sobie weźmy. Właśnie. Plus jeden, bo ten żołnierz nam pomaga jako, jako coś, nie wiem. Obsłu, obsłu, obsługuje tą balistę. On dostał, dał nam szpiega, okej. Dobrał sobie cztery karty, także mamy przerąbane. On ma dychę. My mamy Ciri. I jak on się nazywał? Esterat Tysen. Hmm. W sumie bez patrzenia moglibyśmy to wziąć. Tak wszystkie są walczące w zwarciu. Czyli na tej pierwszej linii. Hmm. Okej, tutaj pewnie łuczników dwustu da. No właśnie, balistę. Skubany. Tu już walka się zapowiada nieźle. Jak to przegram, to będę się śmiał, nie? Naprawdę. <laughs> czterdzieści trzy punkty na dwadzieścia siedem. No, gościu musi coś wymyślić i to ostro. No, jeszcze trochę mu brakuje. Ale my mamy piętnastkę. Bo jak damy szóstkę, czy szóstkę, Boże, ten mróz, to nic nam to nie da. Jakbyśmy mieli jakieś dwie pogodowe jeszcze, to, to może. To balistę byśmy mu rozwalili. I byśmy wygrali w sumie. Nie mgła, tylko yy, deszcz czy coś, no. Dobra. Gramy Cirillę, zobaczymy, co się stanie. pięćdziesiąt osiem punktów, god damn it. O, no nie wiem, nie wiem. Boję się, ale... A weźmy mgłę, bo z tego co wiem, to właśnie nic nam to nie zabierze, a jemu jeden zawsze coś odejmie. Jakiś tam ruch wykonaliśmy. A ten co? Co to? Nie zdążyłem przeczytać. Obsługuje trzy, co? Nie wiem. Aha, okej. Czekajcie, muszę przeczytać, co on tam właśnie... Obejrzyj trzy losowe karty z ręki przeciwnika. Uuu. Aha. Ja bym spasował, ryzykując troszkę, ale myślę, że będzie git, bo jedną kartą to wątpię, że on coś zrobi tutaj. Właśnie. I wygraliśmy. Za pierwszym razem, żeby nie było, że dziesięć razy, tak jak wczoraj, siedzieliśmy i męczyliśmy go. Karczmarz pokonany. Jaką kartę nam da?
No, nie doceniłem cię, przyznaję.
Pewnie tego rycerza. Mhm.
Cóż, za głupotę trzeba płacić.
Oj, trzeba.
Moja karta należy do ciebie.
Głupota boli, bo kosztuje.
Yy, Menno jakiś... Co, co to za Menno? Yy, talia do gry w Gwinta. Co to za Menno był jakiś? Yy, nie te królestwo tak w ogóle. Yy, Novigrad, Novigrad, Boże, yy, Nilfgaard. Właśnie, w Nilfgaardzie patrzcie, ile mamy kart. I to jakie karty? No też w sumie Cyrilla się zalicza, Yennefer, Leto z Gulety. Menno Coehorn. Uuu. Ale jakie karty, kurde, nieźle. W sumie same te byśmy musieli ustawić, ale to i tak za mało chyba mamy. Z jednego tego królestwa, że tak powiem. Z jednej talii, o, może tak, nie królestwa. Medyk na dodatek właśnie teraz spojrzałem, spoko. Dobra, mocna karta. E, tak sobie myślałem właśnie, co z tymi zleceniami bym robił poza nagraniem, a najwyżej bym odpalał nagrywanie i wtedy bym wam najwyżej pokazał. Tak, tak sobie przemyślałem, ale nie wiem. Uuu, odszukaj innych graczy. Aha, to ten quest. Siła talii cztery na pięć mam, kurde. Aczkolwiek może to są wymagania, nie wiem. Ale chyba. No dobra, to nam poboczne to zbytnio nie mamy. Tu możemy zlecenia porobić. W sumie w tym odcinku możemy zrobić te zlecenia. Szybko pójdzie, myślę. No tak z pół godzinki jak... No, coś takiego. Aha, to już tu jest, okej. Ja to zawsze się przeniesiemy. Tam jeszcze widziałem kowala. Ale chyba na razie nie potrzebujemy. Ostatnio pamiętam, że sprzedałem dużo rzeczy. I, i na odcinku, i poza. Także myślę, będzie git. Chyba że znowu się coś nazbieram, a to jest możliwe. Kurde, dobra, idziemy. Partyjki z karczmarzami. Aha, dopiero się quest ogarnął yy, pod kątem zaliczenia. <laughs> Dobra. Ciśniemy szybko do zleceniodawcy. To on? Tak. Ciesław. Ciesław. <laughs>
Witaj.
No.
No każdy to, ja nie wiem.
Podobno grasuje tu potwór, którego nazywacie skrzekaczem.
Skrzekacz. To może to ptaszysko.
Ano grasuje, krowy i kozy porywa, ale jak człek mu wejdzie w drogę, to też nie pogardzi.
A, no to ptaszysko chyba. No to...
Borzuj, co u dziedzica przy polowaniach robił, powiedział, że dość tego i on bestyję przegoni.
Mhm. Okej.
Oho.
Wziął siekierkę, zasadził się na skrzekacza za fosą od strony pól i tam go znaleźli.
Jasne. Mhm.
Flaki miał po gałęziach rozciągnięte jak babie lato. Pół dnia go zbieraliśmy do grobu.
Co on sobie myślał? Ho, ho, ho. Ja pierdziel, to nieźle. Dobra, przyjmujemy zlecenie, wiadomo.
Najwyższa pora, żeby tym skrzekaczem zajął się zawodowiec. Kto mi powie o nim coś więcej?
A może Szymko, to syn Borzuja, tego co zginął.
Hm.
On poczwarę widział na własne oczy, tylko z nim ciężko idzie gadać.
A. No okej.
Jeszcze ojca nie odżałował.
Okay. Aha.
Rozumiem. Gdzie go znajdę?
Nie ma co się dziwić.
Kręci się po moim obejściu. Matka go dawno obumarła, teraz ojca stracił, tam go przygarnął.
Aha, no to...
Może jakiegoś kwiatka wybatorzymy dla
Rozmawiam ze świadkiem ataku skrzekacza. Właśnie to jest tu, gościu. Zbadaj miejsce ataku potwora za pomocą... To zaraz. No, Szymko, dawaj. No, Szymko, może coś nam powie, nigdy nie wiadomo.
Możemy porozmawiać?
Zostaw mnie!
Mm.
Spokojnie, ja
Zostaw, mówię!
chcę pomścić twojego ojca, ale żeby to zrobić, muszę wiedzieć, co go zabiło.
No, ja myślę, że to takie duże przeptaszysko, nie?
Skrzekun go zabił. Nie słyszałeś?
To mi nic nie mówi. Musisz mi opisać, jak wyglądał.
Coś niby kogut, tyle, że duży i z ogonem jak u jaszczurki. I ja, ja słyszę, że nasz burek w lesie ujada. Biegnę zobaczyć, co się dzieje. Patrzę, a tu tatka w krzakach leży. W brzuchu ma dziurę. I, i jęczy, i krzyczy. Chciałem pomóc, ale jak? Jak?
No to... Dobra, uspokójmy małego, bo szkoda go.
Spokojnie, spokojnie.
Bywaj, mały.
Tak ma już szarpane nerwy, że tak powiem, nie? Szymko, no dobra. Koza.
Ja nie widziałem, ale mówią, że złapał za kurtkę go.
<laughs> Dobra, spadamy stąd tak w ogóle. Płotka, gdzie jest płotek? Płotek, płotka. Yy, dobra, ciśniemy tędy przez most. Damy się główną drogą, myślę, że w sumie niedaleko powinno być. Płotka też powinna gdzieś się tutaj pojawić. No, płotka, gdzie się tam teleportujesz? Chodź, nie tu. Aż to.
Naprzód!
Kuniu ty. Dobra, lecimy. No i tak jak właśnie mówiłem, jeszcze troszkę porobimy tych zleceń, w sumie dużo ich nie ma. I udamy się na Skellige. No i się doczekać nie mogę, naprawdę. Dobra, dobra, tędy. Aha, my już jesteśmy tutaj na lewo, okej. Pyk. Zsiadamy. Zobaczymy, co myśmy tu mogli, co możemy raczej znaleźć. Kwiatki. To nie, raczej to nie. Tam nic nie ma. O, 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 o. Uuu.
Ślady stają się nieregularne. Potwór się słaniał, pewnie był ranny.
O, jeszcze ranny, także szybko pójdzie. Jedno machnięcie mieczem, myślę, będzie git.
Cały pysk ma we krwi, nie poddał się bez walki.
Uuu. Flaki na wierzchu, no to ładnie.
Hmm. Jeszcze tutaj jakieś ślady by się przydały, znale- przydałoby się znaleźć. A z tego, co się tak szybko rozglądam, to nie widzę nic więcej, tylko te ślady i tu. Aha.
Krew.
A że tędy poszedł, okej, teraz widzę drogę.
Krew potwora.
Skrzekacz. Hmm. Jest ranny, na to wygląda. <clears throat> Można go tylko iść dobić, wiadomo, żeby się pozbyć potwora. Hmm, gdzie to tędy, tędy? Okej, tu chyba widzę jaskinię pode mną. Czy nie? Skały? Nie, dobra, to tylko skały są. Myślałem, że coś więcej.
Tropy prowadzą do jaskini. Kuroliszek.
Aha, jaskinia była tu, a ja skupiłem się na lewej stronie, okej. Kuroliszek. Uuu, zapowiada się, no ciekawe. Jakie mamy eliksiry? A, kot. Dobra, użyjmy sobie, żeby było coś widać. Mm, tutaj sobie przejrzyjmy, tutaj sobie przejrzyjmy, jak już jesteśmy obok. Skrzynki, może coś, nigdy nie wiadomo. Hm. O, same trupy. Ale pieniążki możemy pozbierać.
Dźwięk dochodzi z góry.
Aha. Skrzekacz.
Zaszył się w pieczarze i nie wyłaził, ale petarda powinna go wykurzyć.
No właśnie, petarda. Yy, samum weźmy. Rzućmy mu tam. Coś dało?
Pewnie wyleciał na zewnątrz innym wyjściem.
Tak, na zewnątrz wyleciał.
Trzeba go dopaść, zanim ucieknie.
Dobra, tu nic nie ma tak w ogóle. Spadamy tędy, jak wyszliśmy. No i tylko eliksir.
Tam jest. Już mi się nie wymknie.
O kurde, lata te ptaszysko. No właśnie, tak już na pierwszy rzut oka widziałem, że to ptaszy, ptaszysko będzie wielkie. Dobra. Mm, trochę musimy przeczekać, niestety z bólem oczu. Między innymi ja też. Zaraz powinien kot się zni-, zmie-, ten, skończyć. Dobra, ciśniemy, ciśniemy, Geralt, nie ma co. On tu lata sobie w kółko, także... No właśnie. To szybko pójdzie, bo to... U! Żebym mu sieknął. W ogóle sterowania nie pamiętam, bo chciałem go zaznaczyć. No krwawienie, nie chcę krwawienia. Aha, ja dostałem, no fajnie. Dobra, poszedł. Żołądek kuroliszka, jajo... Uuu, krasnoludzki topór. To mi się podoba. Trofeum z kuroliszka. O, no to fajne. Kolejne, kolejne trofeum do kolekcji będzie. Elegancko.
Jep, poszedł nóż. <laughs> Tyryry, dobra, kuroliszka. Mamy łeb. No, jakieś tam ptaszysko. <laughs> Zostanie tak zwłoki bez głowy, no spoko. Już latać nie będzie, nie będzie porywał kóz i krów. Tyryryry. Dobra, przejedziemy się, myślę, będzie git. Kurde, tak drogą, a może tędy przy wodzie? Nie, dobra, bo tu drogi nie widzę zbytnio, aczkolwiek nie, dobra, może być. Już. O! Trochę sobie skróciliśmy trasę, wiadomo. Hmm, dobra, zlecenie. No dobrze, jeszcze trochę ich mamy. Oj. Płotka się zmęczyła. Wiadomo.
No ja, powiesz nam, gdzie trzymacie pieniądze, czy chcesz mieć własną matkę na
Ho, ho. To niezłe groźby tam słyszę. Ciesław. Dobra, jesteśmy z powrotem. Ciekawe jeszcze jaką nagrodę.
Witaj.
Pewnie pieniądze.
No.
Bo nic więcej. Ten to gościu to zawsze miły.
Nie musicie się już martwić skrzykaczem.
Mhm.
Dziękuję, mistrzu Wiedźminie, proszę. Wasza nagroda niewiele, ale jak mówią, ziarko do ziarka.
Ta, ziarko do, ziarenko do ziarenka. <laughs> Zachowaj te pieniądze na Szymka. No, ja mamy...
Zachowaj te pieniądze. Wziąłeś sierotę pod dach. Złoto przyda ci się bardziej niż mi.
A mówią, że Wiedźmin nie człek, że uczuć nie zna.
Właśnie.
Dziękuję. Z całego serca.
To, to co tam nam, nam zrobi parę różnicy, parę groszy różnica, nie? I tak mamy ponad siedem tysięcy orenów, także byśmy mogli kupić chyba wszystko. Dobra, Skellige, nie, nie, nie. Co zawsze wyświetla się. Nie, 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 ja nie chcę Skellige. Tu nie, tu nie. Ostatnie zlecenie, Biała Dama. A, jeszcze to. Porozmawiaj z Sylwestrem Amello. Dobra, zróbmy to po kolei, tak levelowo, że tak powiem. Się jeszcze przeniesiemy tam. Właśnie parę odcinków będzie z, właśnie ze zleceń, bo chciałbym jednak zrobić je. Zlecenia i poszukiwania, ale to poszukiwania zostawię takie ciekawe, to, to może nagram. I tyle. Brama Tetogorska. Dobra, tutaj się przenieśmy, będziemy niedaleko. Albo i wszystkie tak parę odcinków. Nie wiem, ile to odcinków wyjdzie, musiałbym... No, ciężko tak przeliczyć nawet. No ale z parę na pewno. <laughs> No. Ojejku, jejku, jeszcze dzisiaj byśmy musieli nagrać jeszcze jeden odcinek, ale już nie z Wiedźmina, z innej serii.
Z Call of Duty właśnie. No, ale dobra, skupmy się najpierw na Wiedźminie, bo ja to zawsze tak myślami uciekam gdzieś na bok.
Co tam masz?
Dobra, dobra. Już jesteśmy obok, także spoko. Udaj się za dnia. No to jest dzień, no właśnie. Pogodny nawet.
Ludzie! Hmm. Czarowniki spaliły dom łowców! Chcieli całe miasto podpalić!
Mhm, dobra, gadaj se, gadaj. Amallo, Amello, jak on tam się zwał?
Uszanowania, mistrzu.
Jo.
Ja w sprawie zlecenia. Naprawdę masz problem z chochlikiem, czy to jednak chochlik drukarski?
Nie żartujcie sobie. Wiem, że takie stwory to niby tylko w bajkach, ale widziałem na własne oczy, jak okradał mój stragan.
Chochlik. O! Ojej, wybaczcie, aż mi się ziewnęło. Jak wygląda ten chochlik?
No dobrze, jak ten chochlik wygląda?
Jak wredny, tłusty kocur, ale wielki, o, o, tu by mi sięgał i na dwóch nogach łaził.
Uuu. Co ci ukradł właśnie, tak cennego?
A co ci zwędził?
Mhm.
Raz chleb, raz rybę, to znowu jabłka. No niby nic, ale ziarnko do ziarnka i interes zaczyna przynosić straty. Zresztą nie tylko mnie nachodzi.
No w sumie tak.
O nie, z każdego stoiska już coś zwinął.
Uuu.
To jak? Wygarbujecie mu skórę srebrnym mieczem?
No zobaczymy, o co chodzi właśnie z tym chochlikiem.
Spokojnie, pomogę ci. Drobni przedsiębiorcy to podstawa zdrowej gospodarki i tak dalej.
Czy to w ogóle chochlik?
Dziękuję, mistrzu. Nie wiem, czy to wam się do czego przyda, ale jak ostatni raz widziałem tego złodzieja, to tam przez mur skoczył, a potem wbiegł w bramę i, i tyle widziałem jego i mój towar.
Mhm, okej.
Proszę, jak zimorok.
No i wybaczcie, naprawdę się ziewa. Ja nie wiem czemu, może zmiana pogody.
Czarowniki, mutanty, bluźniercy, koboldy.
E, dobra, dobra. E, co my tu mamy? Okej, tu przeszukamy wszyscy, każdy kącik.
Ejże, jak dotknęliście, musicie kupić. Nie udawaj, że nie słyszysz. Spuść No, dalej, nie wstydź się.
Tu nic nie ma.
U mnie znajdziesz wszystko, czego ci trzeba.
Nie. O, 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 ślady są.
Rzeczywiście, jakby przerośnięty kot.
Przerośnięty to kot na sterydach, to takie łapy ma jak nie wiem. Kurde, dobra. Tak jak chłop mówił, że tędy przeszedł. Przez mur, uciekł tędy.
Ej, panie, szkoda gadać.
Tutaj jest ślad. Okej, tędy, tędy, tędy. Ciśniemy sobie po śladach. Dorwiemy gnoja. Czy cokolwiek to jest, bo nie wiadomo.
Widać, chochlik zgubił część łupu.
No, coś zgubił. Jakiś chleb, czy co to jest?
Kolejny ślad.
Oho.
Okej. Uuu.
Przed wiecznym ogniem wszyscy są równi i wszyscy tak samo w nim płoną.
Uuu. Mamy problem. Ja po ścianach nie umiem chodzić, a nawet Geralt nie ma takich eliksirów, co by mu w tym pomogły.
Dobrze ci radzę, Żancośta. Zamknij ryj i stój grzecznie w kolejce.
Żeby mój stary był taki odważny.
Zeskoczył do fosy, ślad się urywa.
Okej. Jum. Dobrze, na skały nie skoczyłem, bo bym zginął. Dobra, ciśniemy tędy. Tutaj na plaży wyszedł. Okej. No, Geralt, zbadaj. Nie to.
Tu jeszcze odciski łap, a tu już trzewiki.
No, rzeczywiście teraz spojrzałem.
Czyżby kot w butach?
Kot w butach. Ten ze Shreka, tak? To fajny kicior. <laughs>
Drzwi otwarte na oścież. Ciekawe.
O, tam coś czerwonego widzę. Liścik. Czy coś.
List? No proszę, wyedukowany ten nasz chochlik.
No właśnie. Krótki liścik. I Jane, czyli Janne. Ludwik. Do napisania Ludwik. Spal ten list, jak go już przeczytasz, dobra. P P S. P S, P P S, P P P P S. <laughs> Jak przyjdę do ciebie i go znajdę, stawiasz piwo, okej.
Doppler. To wiele tłumaczy i komplikuje sprawę.
Okay. Aha.
Potrzebuję mocnego tropu, żeby go dorwać.
Doppler. Uuu, z Dopplerem, no nie będzie jednak tak łatwo. No, do głowy mi nie przyszło, że to może być Doppler. Ale w sumie.
Damska bluzka, męska koszula, dziecięce buciki, a łóżko jedno.
Mhm.
Lawenda. Mocny zapach. Dość, żeby go wytropić.
Aha, dobra. Tyry, tyry, tyry. Udamy się za tym zapachem. Czy czymkolwiek to jest. Dobra.
Ech, Wiedźminie, ty to masz życie.
Ojejku, ojejku.
Chamy buraczane.
No tak.
Ależ wieje.
Piękne i bajkowe. No, wieje. Mm, może, może. Uuu.
Więcej nie mam. Był jeszcze chleb, ale mi wypadł. A nie chciałem wracać.
Strażnik świątynny.
I dobrze zrobiłeś.
Ta.
Dobra. Tamten chyba z parę odcinków temu.
Elf i strażnik Wiecznego Ognia pogrążeni w przyjacielskiej rozmowie. Rzadki widok.
O, podejrzany.
Przyjacielska? Ten rasista zatrzymał mnie na przeszukanie. Bez żadnego powodu.
Jak udają.
Jesteś nieludziem. Więcej powodów nie trzeba. Masz szczęście, że nic przy tobie nie znalazłem. A, a, a teraz won! Już! Do lasu! Na fujarce grać!
Coś, coś mi tu właśnie nie pasi. No gdzie to? Ładne perfumy. Nie, krótko.
Kiepski z ciebie aktor.
Mhm.
Sugeruję inną karierę zawodową. Może drobne kradzieże?
Obrażasz funkcjonariusza na służbie, mutancie? Dobrze ci radzę.
Przyganiał kocioł garncowi. Wiem, że jesteś <laughs> Dopplerem i kleptomanem.
No, no, no tak. Kupcy dali na mnie zlecenie.
Uuu.
Zawsze to samo.
Czemu ucieka? No, w sumie bo się boi, no ale to... Nie zabijemy go, chyba.
Ej, stój!
<laughs>
Mój stary ma takie kiełbie we łbie, że widły na plecach nosi.
Chwyć. No to trudne to nie było.
Naprawdę chcesz zobaczyć, jak wygląda wściekły wiedźmin?
A ty?
Uuu. No nie, no. Wiedźminów dwóch? <laughs>
Zaraza. Zestarzałem się.
O ty. Sam ze sobą walczyć, to dobry trening. No.
Prze- przestań, poddaję się.
Mhm. Oj.
Widzisz, nie wystarczy wyglądać jak wiedźmin, żeby walczyć jak wiedźmin.
Problemy z płytą. Dokładnie.
Ale wystarczy przybrać twoją skórę, żeby się zorientować, co z ciebie za człowiek. Co czujesz?
<laughs> Nie, nie, nie.
Prawda, nie zabiję. Ale nie wszyscy mają takie skrupuły, więc zacznij kraść gdzie indziej. Najlepiej z dala od Novigradu. Tu złote czasy dla Dopplerów już się skończyły.
Wiem, ale myślałem, że mnie nigdy nie złapią, że jestem na to zacwany. Cóż, mogłem dostać gorszą nauczkę. Pora się stąd wynieść i to jak najdalej, ale wpierw weź to.
Jak najszybciej.
W ramach podzięki.
No i co on tam nam dał? Parę groszy pewnie, jak zwykle, nie? No tu mamy quest poboczny. Quest, no, zadanie. Niziołek, okej. Co on tam nam dał? No, dwieście piętnaście tych koronów.
Kiedy ostatni raz moim...
Koronów, Boże, koron.
Już wystarczy, zostawcie go.
Gnomi gwyhyr. Uuu.
O, a to co? Miłośnik nieludzi się znalazł?
Gościu, nie rozumiesz?
Nie lubię się powtarzać. Dajcie mu spokój, albo będę zły.
Ej, chłopaki!
Jo.
Ktoś się tu prosi o guza! Pokażmy mu, co się robi w Novigradzie z tymi, co sprzyjają odmieńcom.
Idioci. Mhm. Jedno ciachnięcie, trzy głowy. No, dobry pomysł, nie? Ojejku, się nie nauczą. Ten, co gadał właśnie już. Mhm. Obcięty został na pół. <laughs>
Dziękuję, Wadgern. Gdyby nie ty, obcięliby mi uszy jak Falarowi, albo gorzej.
Ścięty, może tak.
Na waszym miejscu wyjechałbym z Novigradu.
No proszę, tobie też przeszkadzają nie ludzie.
Mnie nie. Za to wiecznemu ogniowi już tak. Na razie mają inne kozły ofiarne do palenia, ale potem przyjdą i po was.
Nie wierzę, tak daleko się nie posuną.
Byłem w Rivii w tysiąc dwieście sześćdziesiątym ósmym w czasie pogromu. Wiem, co mówię.
<laughs> No, dokładnie.
Uważajcie na siebie.
To znaczy, co mamy zrobić? Nie wychodzić z domu, zejść z chodnika jak człowiek idzie?
Bywajcie.
No co już zrobicie, to już wasz problem, nie? Ja tylko powiedziałem, co możecie zrobić. Koszulę sobie weźmiemy, kanapkę.
Z Velen uciekłeś.
A tutaj jakieś farby, jakieś święto, nie wiem.
A coś marnie wyglądasz.
Ob-, obrzucają się farbami, okej, nie wnikam. Wróć za dnia na targowisko i porozmawiaj z Sylwestrem Amello. Okej, już lecimy. Jeszcze może myśl, myślę zdążymy. Tak, bo jest cały czas dzień. A nie to wieczór.
Co tam masz?
Ech, żeby mój stary był taki odważny.
Jakieś magiczne?
Szybciutko, szybciutko oddamy questa. A tędy sobie przeskoczymy. Nie ją. Sylwester Amello.
Nie chce mi się nawet strzępić języka.
No, halo, Geralt, co jest? <laughs> Myślałem, że kliknąłem, a coś się nie załapało.
Uszanowania, mistrzu.
Zadanie wykonane.
I po problemie. Przekonałem chochlika, żeby wrócił na wieś plątać koniom grzywy i szczać do mleka, jak tradycja nakazuje.
A skąd ja mam niby wiedzieć, że prawdę mówicie? Nie ma trofeum, to nie ma nagrody.
Lepiej, żeby jednak była, bo jak zadziała niewidzialna ręka rynku, to za tydzień na zadku nie usiądziesz.
O, dokładnie.
Dam połowę tego, co się umawialiśmy, nie więcej. I żadnych interesów już z tobą nie zrobię.
O, o ty, o ty gnido.
Szanowania, mistrzu.
Ty gnido, no dobra. Niech ci będzie, ty.
Mutant.
A tak w ogóle, zobaczmy, co to za schemat dostaliśmy. Nie, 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 ekwipunek. A, aczkolwiek też ekwipunek. Ten krasnoludzki topór. Krasnoludzki topór, kurde, dwudziesty drugi poziom. A tu też jakiś topór mamy. Wojownika Dzikiego Gonu, aha. Nie, nie, nie. Weźmy sobie... Wyjdźmy z tego. Gnomik Wychyr. Co to jest? Gnomik Wychyr. Długi pazur, to jest dobra broń. Ale na razie nie możemy zrobić. trzydziesty siódmy poziom, no to jeszcze siedemnaście brakuje. Yy, gnomik Wychyr. O to to, właśnie. Możemy zrobić, ale czterdziesty drugi poziom, god damn it. Fajna broń stalowa. No, czterdziesty drugi poziom, kurde. dwudziesty piąty, no, piąty. No to tak średnio bym powiedział. Aczkolwiek tu zbroja, właśnie wyśmienity ten. trzydziesty poziom, kurde.
Tu wojskową kurtkę to mamy. Uuu, fajnie to wygląda. Ulepszone, nie? Tu bez rękawów, tu tam z rękawami. Dobra, nieważne, nie będę was zamęczał przyglądaniem. Aha, gnomik wychyrt, stalowa broń. Miecz. Yy, Skellige. Nie, jeszcze nie Skellige. Tu za poboczne nie, bo to wszystko na Skellige z tego co widzę. No, praktycznie. I te karty właśnie, których nie możemy zrobić. Jak czy stoimy z czasem? No, myślę, że w sumie zakończymy sobie odcineczek. Troszkę i tak, troszkę dużo zrobiliśmy, kartę wygraliśmy. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego, pa pa.